Mamed Khalidov, Scott Askham. Ta walka była walką wieczoru podczas gali K S W osiemdziesiąt trzy Colloseum dwa. Kanał Przedskoczek, Wojciech Gądek, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na króciutki odcinek dotyczący wczorajszej wygranej Mameda ze Scottem Askhamem. Wczoraj mieliśmy K S W osiemdziesiąt trzy i mieliśmy sporo walk, gdzie między innymi wygrali Michał Materla, a także Artur Szpilka, o którym odcinek jest już na kanale. Natomiast Mamed Khalidov wygrał wczoraj ze Scottem Askhamem, ale dość w ciekawych i dosyć takich no nieprzyjemnych dla faceta przynajmniej okolicznościach. Mimo oczywiście, że już prowadził dwa do zera według sędziów, którzy oceniali oczywiście to starcie, to Mamed jednak wygrał nie tylko dzięki sędziom, ale przede wszystkim też, no, sędzia przede wszystkim był tutaj takim głównym czynnikiem, bo on przerwał walkę w momencie, kiedy Mamed dostał w krocze, no i Scott Askham no tutaj oczywiście przeprosił Mameda za to, za to niefortunne uderzenie. Mamed to taki lekki uśmiechem skwitował, ale powiedział, że nic się nie stało. Natomiast oczywiście walka wieczoru została przez Mameda wygrana, więc no, można to nazwać wielkim powrotem Mameda Khalidova z powrotem do K S W. Ale jak długo jeszcze Mamed będzie walczyć w tej federacji, no to już sam Mamed musi zdecydować. Niemniej, no już nie nokautuje tak rywali jak kiedyś, ale wiadomo, lata lecą, metryki się nie oszuka, natomiast jednak siła, duch walki, wojownik w Mamedzie cały czas jest, no i to jest w nim właśnie najlepsze. A poza tym on jest też skromnym człowiekiem, ale i bardzo inteligentnym podczas walki, ale przede wszystkim wszyscy go lubią, bo po prostu jest sobą. Jeśli ktoś oczywiście chciałby zasubskrybować kanał Przedskoczek, to jest na to odpowiedni moment, a ja w takim pięknym plenerze życzę Wam miłej niedzieli, dobrego odpoczynku. No i mam nadzieję, że podczas kolejnej gali K S W znów może zobaczymy Mameda, może zobaczymy Pudziana, może zobaczymy kogo jeszcze, no bo Artur Szpilka, który wczoraj pokonał Pudziana, też ma na to ogromne szanse, by w tej federacji odnieść jeszcze znaczące sukcesy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!